Ogłoszenia duszpasterskie przeżywamy szóstą niedzielę zwykłą o szesnastej trzydzieści, nieszpory niedzielne. Modlitwa wspólnoty świętego Ojca Pio. Jutro dyżur psychologa od szesnastej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści w sali Klubu Inteligencji Katolickiej. We wtorek o piętnastej msza święta i spotkanie wspólnoty Faustinum. O godzinie dziewiętnastej spotkanie Legionu Maryi. W środę o siedemnastej modlitwa Legionu Maryi w kaplicy Wieczystej Adoracji. O osiemnastej msza i nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Serdecznie zapraszam. W czwartek wspomnienie świętego Grzegorza z Nazjanzu, opata i doktora Kościoła. W pierwszą sobotę miesiąca o godzinie ósmej msza święta z modlitwą Legionu Maryi, a po niej pierwszosobotnia modlitwa w kaplicy adoracyjnej. Zapraszamy wszystkich mężczyzn wraz ze swoimi synami do udziału w kolejnym męskim różańcu w Tarnobrzegu. Modlitwa rozpocznie się mszą o godzinie ósmej. Zachęcamy do modlitwy za Kościół, Ojczyznę, rodziny w intencji powołań kapłańskich. W sobotę od godziny dziewiątej odwiedziny chorych, natomiast ksiądz Piotr Żurawski odwiedzi chorych ósmego marca, natomiast ksiądz Rafał Kusiak dwudziestego drugiego marca. W przyszłą niedzielę to pierwsza niedziela miesiąca, niedziela adoracyjna, o szesnastej piętnaście nabożeństwo różańcowe i zmiana tajemnic różańcowych. Na spotkanie z Panem Jezusem w kaplicy adoracyjnej zapraszam w najbliższym czasie mieszkańców z domków, które są wyznaczone według grafiku. Natomiast o podjęcie dyżuru bardzo proszę mieszkańców bloku przy ulicy Gwarków, Gajowej, domków przy ulicy Gajowej i Podleśnej. Proszę o podjęcie tego dyżuru w poniedziałek i piątek sprzątającym w ubiegłym tygodniu serdecznie dziękuję. W nadchodzącym tygodniu przypada ostatni piątek miesiąca. W Kościele Jubileuszowym u Ojców Dominikanów będzie kolejne nabożeństwo pokutne o siedemnastej piętnaście. Przypominamy również, że każdego dnia w Kościele Jubileuszowym odbywa się spowiedź z możliwością uzyskania odpustu. Zapraszamy, jak już było podawane w informacji, do udziału w Wielkiej Nowennie za Ojczyznę, która rozpoczęła się jedenastego lutego i potrwa do piętnastego kwietnia. Szczegółowe informacje zamieszczone są na plakacie.
Zapraszamy także na katechezy ku wierze doskonałej, które odbędą się w naszej parafii. Te spotkania prowadzone są przez wspólnotę neokatechumenalną w sali parafialnej we wtorki i czwartki o godzinie dziewiętnastej bezpośrednio po mszy świętej wieczornej. Składając roczny P I T można skorzystać z przekazania półtora procenta swojego podatku na budowę hospicjum w Tarnobrzegu Miechocinie. Z pomocą przy rozliczeniu służą osoby dyżurujące w świetlicy od marca w każdą środę od szesnastej do osiemnastej. Nasze przedszkole Świętego Józefa oraz niepubliczny żłobek Nazaret prowadzą nabór dzieci do przedszkola i żłobka na rok dwa tysiące dwudziesty piąty na dwudziesty szósty. Szczegóły dotyczące rekru-, rekrutacji znajdują się na plakatach na drzwiach kościoła. Podobnie także Szkoła Podstawowa numer dziesięć ogłasza zapisy z rocznika dwa tysiące osiemnastego. Zapisy dzieci do klas pierwszych są prowadzone do dwudziestego czwartego marca w systemie elektronicznym. Niebawem także rozpoczną swoje modlitwy w kaplicy Wieczystej Adoracji bracia świętego Józefa, modląc się przed uroczystością patronalną ku czci patrona świętego Józefa Robotnika. Pozdrawiam wszystkich parafian, gości, życząc dobrej niedzieli, dobrego tygodnia. Dla solenizantów i jubilatów niech święci patronowie wypraszają potrzebne dary i łaski na każdy dzień. Trwajmy zatem w dziękczynieniu, którym jest Eucharystia, przedłużając to dziękczynienie także w codzienności naszego życia, abyśmy zawsze byli wdzięczni Bogu za dar Jego obecności pośród nas. Dobrej niedzieli, szczęść Boże.